Gala promocji książki odbędzie się 27 maja o godzinie 12 w sali Teatru Miejskiego w Świdnicy. Wstęp jest bezpłatny. Książka ta jest w całości napisana przez świdniczan.
Moje małe dwie ojczyzny, wspomnienia Świdniczan. Ta książka jest jak gdyby akordem naszych poczynań dwuletnich. W ciągu 2 lat przystąpiliśmy do konkursu Ministerstwa Pracy i Pracy Społecznej dla wspierania osób starszych 60+. W ramach tego konkursu odbywaliśmy mnóstwo wycieczek, zwiedzaliśmy województwo dolnośląskie, były spotkania w szkołach z młodzieżą, były spotkania z osobami starszymi w ich reprezentacyjnych stowarzyszeniach. I akordem tych wszystkich spotkań jest właśnie wydanie tej książki.
Powstało 17 opowiadań, które zostały zredagowane i wydane w postaci jednej książki.
Książka jest wydana po to, aby upamiętnić te czasy dla pokolenia przyszłego. To pokolenie, które wspomina w tej książce, już jest takim pokoleniem, które odchodzi pomału. I ci młodzi ludzie będą mieli okazję w tej książce zobaczyć zdjęcia swoich rodziców, dziadków i dowiedzieć się historii, którą nieraz w domu puszcza się mimo uszu. A jednak ona jest bardzo ciekawa i wydaje mi się, że na pewno to spotkanie z tymi bohaterami tej książki będzie dla wszystkich świdniczan, którzy przyjdą na tą galę, takie przyjemne.
Każdy, kto przyjdzie na galę, dostanie książkę w prezencie.